Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym kółku historycznym. Tak się składa, że postanowiłem w takiej formie się dzisiaj z Wami spotkać. Skoro mamy prowadzić lekcje zdalnie, to dlaczego nie zrobić kółka? Każdy, kto chodzi, wie, że tydzień bez kółka to tydzień stracony i dlatego myślę, że warto. Nie ukrywam, że jest to dla mnie nowa forma i dlatego też ten film na pewno nie będzie pozbawiony jakichś tutaj błędów i problemów i z góry Was za to przepraszam, no ale początki zawsze są trudne. Natomiast jeśli się Wam spodoba taka forma spotkania się, bo nie wiadomo, jak jeszcze długo pozostaniemy w domach, to proszę Was o reakcję, o to, żebyście albo tam podnieśli łapkę w górę, albo napisali w komentarzu. Wtedy będę widział, że to, co robię, ma sens i że no, można to kontynuować. Jeśli ktoś z Was chciałby sam kółko poprowadzić i nagrać filmik, to jak najbardziej jest to mile widziane. No cóż, myślę, że tyle wprowadzenia. W takim razie zapraszam Was na dzisiejsze spotkanie, które nosi tytuł Ci niesamowici Grecy. Poruszając się we współczesnym świecie, spotykamy się z różnymi wynalazkami, pojęciami, osiągnięciami, które wydają nam się czymś oczywistym. Są czymś całkowicie normalnym, a jednocześnie bez czego w ogóle nie wyobrażamy sobie współczesnego świata. I często jest też tak, że wiele z tych rzeczy, o których mówię, zawdzięczamy naszym przodkom i nie zdajemy sobie wręcz sprawy z tego, jak wiele tak naprawdę zawdzięczamy starożytnym Grekom. Dlaczego? No, pozwólcie, że użyję tutaj kilku takich pojęć, którymi posługujemy się na co dzień, praktycznie co chwilę, a które właśnie wymyślili Grecy. Teatr, Igrzyska Olimpijskie, alfabet, stadion, nauka, wszystko tak naprawdę dorobkiem starożytnej Grecji. Coś takiego niesamowitego było w Grekach, że tworzyli rzeczywistość, tworzyli kulturę, która w ogromnym stopniu ukształtowała nas dzisiaj. Grecy jako tacy stworzyli naukę tak naprawdę, bo filozofia, która nazywana jest matką nauk, pojawiła się w Grecji. Grecy po prostu próbowali zrozumieć to wszystko, co ich otacza. Pierwsze pomysły filozofów to było poszukiwanie odpowiedzi na temat, czego zbudowany jest świat, jak funkcjonuje ta rzeczywistość, która jest wokół nas. To byli greccy filozofowie przyrody, tacy jak Tales z Miletu czy Demokryt z Abdery. A kiedy jakby szukali odpowiedzi na swoje pytania, to przy okazji pobudzali swoje działanie w innych dziedzinach i tak powstawały inne nauki. No bo tak naprawdę to Grecy przecież stworzyli matematykę. Ona co prawda istniała wcześniej jako sposób na obliczanie na przykład tego, żeby się piramida nie zawaliła. Natomiast to była taka matematyka praktyczna. Grecy zaczęli tworzyć teorie, zaczęli tworzyć pewne twierdzenia. No, geometria de facto powstała w Grecji. Takie nazwiska jak Pitagoras, jak Tales, jak Euklides pewnie nie są wam obce. Do dzisiaj uczymy się tych twierdzeń, które panowie sformułowali. Grecy stworzyli historię. Wcześniej nikt nie myślał o tym, żeby spisywać dzieje po to, żeby przekazać je innym, a wpadł na to Herodot, który uznał, że warto spisać dzieje wojen perskich po to, żeby potomni usłyszeli o tym, jak mała Grecja pokonała Wielką Persję. Mógłbym mnożyć przykłady, natomiast jakby nie to jest moim celem teraz. Moim celem jest pokazanie wam geniuszu greckiego. Tego, jak bardzo oni byli wszechstronni, jak bardzo oni byli aktywni i jak bardzo byli prężni w tych swoich działaniach, bo dorobek Greków jest ogromny. No i teraz każdy, kto się tym zajmuje, prędzej czy później zadaje sobie pytanie, dlaczego oni? Dlaczego właśnie w Grecji było tylu wybitnych ludzi, którzy wymyślili tak wiele w różnych dziedzinach, wpadli na tak wiele różnych pomysłów, rozwinęli je. A dlaczego nie na przykład wcześniej w Egipcie, czy w Mezopotamii, czy później w Rzymie, choć Rzym oczywiście kontynuował to, co zrobiła Grecja, no ale to już był bardziej pewien ciąg dalszy. Tak? Grecy zapoczątkowali wiele nowych dziedzin, natomiast Rzymianie już je raczej kontynuowali. Dobry przykład, choć w Rzymie działało dużo więcej filozofów niż w Grecji, to podejrzewam, że każdy z Was wymieni tych greckich przynajmniej z 3, 4, 5, no a rzymskich spróbujcie wymienić. No właśnie, więc tutaj ponawiam pytanie, tak? Dlaczego właśnie Grecy byli tak genialni? Czy oni mieli jakiś gen szczególny, czy oni może w jakiś sposób stymulowali ten swój geniusz? Moja odpowiedź na to pytanie jest dosyć złożona. Ja uważam, że takie trzy główne czynniki wpłynęły na to, że właśnie Grecy, że w tej starożytnej Grecji pojawiła się taka eksplozja osób wybitnych, które bardzo mocno wpłynęły na rzeczywistość naszego świata. No i teraz Zacznę od czynnika pierwszego, a mianowicie od geografii. Właściwie geografia podwójnie wpłynęła na Greków, ale o tym za chwilę. Tu dochodzimy do takiej dziedziny, którą bardzo lubię, zwłaszcza ostatnio, czyli geopolityki. Geopolityka, czyli nauka o tym, jak geografia wpływa na politykę. W tym wypadku może niekoniecznie tylko na politykę, bardziej na kulturę, no ale wpływ jest ogromny. I taki jeden przykład, żebyście łatwiej zrozumieli. Często na historii my zapominamy o tym, że geografia ma wpływ na to, co się dzieje. Kiedy mamy mapę na historii, to na ogół jest to mapa polityczna. Ja osobiście bardzo rzadko wieszam mapę fizyczną i dzisiaj przyznaję, że jest to błąd, bo mapa fizyczna pozwala zrozumieć to, co się dzieje w dużym stopniu. I taki przykład na to, żeby nie być gołosłownym, zwróćcie uwagę na historię Polski. My mamy jedną z najciekawszych historii w ogóle. No niewiele państw może się poszczycić takimi ciekawymi dziejami. A dlaczego nasza historia jest taka ciekawa? A mianowicie dlatego, że leżymy w tym, a nie innym miejscu na mapie Europy. Leżymy tutaj jakby w miejscu, które z dwóch względów jest istotne. Po pierwsze, leżymy na tak zwanym pomoście bałtycko-czarnomorskim. To tutaj przechodził główny szlak handlowy z Azji do Europy, czyli ze wschodu przez Morze Czarne, następnie przez Mołdawię, na teren Rzeczpospolitej, no i potem bardziej już na zachód. I to było niezwykle istotne, bo dzięki temu tutaj mieszały się różne wpływy, ubogacała się nasza kultura, ale również czerpaliśmy z tego zyski i to sprawiło, że ta nasza historia, ale też jakby nasza rzeczywistość tej wielokulturowej Rzeczpospolitej jest taka, a nie inna. A drugi powód jest taki, że o ten teren toczyły się właściwie przez całą historię konflikty. Od czasu, gdy zaczęła się Wielka Wędrówka Ludów, po czasy współczesne. Dlaczego? Dlatego, że Polska leży na nizinie środkowoeuropejskiej. Jak spojrzycie na mapę, to najlepsza droga ze wschodu na zachód idzie właśnie przez ten obszar. I jest to tak naprawdę najlepsza droga, żeby przejść armią ze wschodu na zachód, z zachodu na wschód. To właśnie tędy szedł Żółkiewski w XVII wieku, kiedy wojska polskie ostatecznie znalazły się na Kremlu. To tędy szedł Napoleon w 1812 roku. No i tędy w XX wieku szedł Wehrmacht, który również miał za cel zajęcie Moskwy i podbój ZSRR. No i to jest właśnie powód, dla którego jest tak ciekawie, dla którego ta historia jest też taka bogata. No właśnie nasze położenie. Położenie innych państw, często gdzieś leżących na uboczu, czy właśnie gdzieś leżących poza głównym terenem wydarzeń, no determinuje to, że ich historia już taka nie jest. Dobra, to taka dosyć długa dygresja, natomiast teraz chciałbym wrócić już do historii Grecji i do jej położenia. Starożytna Grecja jest trochę inna niż dzisiejsza pod względem geograficznym. Jeśli dzisiaj jest to generalnie południowa część Półwyspu Bałkańskiego i wyspy, to wtedy można powiedzieć, że była trochę bardziej przesunięta na wschód. Jeśli chodzi o Półwysep Bałkański, to jedynie część tej dzisiejszej Grecji właśnie stanowiła Grecję starożytną. Państwa greckie leżały na Półwyspie Bałkańskim, ale tak naprawdę wchodził w nie tylko Peloponez, Grecja Środkowa, jeszcze też Grecja Północna z Tesalią, do tego Chalkidyka. Natomiast takie tereny jak Epir czy Macedonia do Grecji nie należały. One nie były uważane za Helladę. Co prawda były, można powiedzieć, do pewnego stopnia związane z Helladą kulturowo, ale ich mieszkańców nie uważano za Hellenów. Natomiast Grecja leży dalej na wschodzie. Przede wszystkim są to wyspy Morza Egejskiego, aż po Kretę. I również jest to zachodnie wybrzeże Azji Mniejszej, na którym tak naprawdę znajdują się te poleis greckie, gdzie właśnie zaczęła się filozofia. Później Grecy jeszcze rozwiną swój obszar o kolonie, skolonizują praktycznie cały basen Morza Czarnego i znaczną część basenu Morza Śródziemnego. No i to jest jakby podwójny czynnik, tak jak już powiedziałem, czynnik geograficzny. Pierwsza sprawa to to, że Grecy w starożytności nigdy nie utworzyli jednej państwowości. Tworzyli tak zwane poleis, czyli państwa miasta. Myślę, że każdy z Was to pojęcie kojarzy. Dlaczego nie stworzyli jednej państwowości? No właśnie dlatego, że zdeterminowała to geografia. Byliście w Grecji, to wiecie, jak wygląda ta Grecja kontynentalna. To są ciągłe pasma górskie, między którymi znajdują się jakieś tam równiny, wyżyny. I każdy właśnie z tych poleis leżących na przykład na Półwyspie Bałkańskim wyglądało w ten sposób, że był to jakiś tam obszar równinny, niewielki, otoczony górami.
A za górami było następne poleis. Tak? Czyli w tym momencie mamy tych państw, miast sporo. Również wyspy wymuszają takie rozwiązanie, no bo każda wyspa to osobne polis greckie. Tych polis tak naprawdę w pewnym momencie było około 1000. Od takich bardzo malutkich, które liczyły tam kilka tysięcy mieszkańców, po większe, takie jak Sparta, Ateny, które no, miały już tam kilkadziesiąt tysięcy, a w Sparcie to już nawet było kilkaset tysięcy. No i w tym momencie to w dużym stopniu wymusza właśnie geografia, tak jak powiedziałem. I teraz wracając do tego, dlaczego Grecy byli tacy genialni. Otóż jeśli mamy wiele organizmów państwowych, które są stłoczone na niewielkim obszarze, no to czymś naturalnym jest rywalizacja. I tutaj jakby znowu zrobię pewną dygresję, bo mamy takie dwa okresy w historii, kiedy mamy wysyp ludzi właśnie genialnych, wszechstronnych. Pierwszy to właśnie jest starożytna Grecja, a drugi to jest włoski renesans. Dlaczego porównuję te dwa okresy? Bo moim zdaniem są analogiczne. O co chodzi z włoskim renesansem? No pamiętacie, że nagle w XV wieku we Włoszech następuje wysyp genialnych, wszechstronnych ludzi, takich jak Leonardo da Vinci, jak Michał Anioł, jak Rafael Santi, Filippo Bonacorsi, który u nas na przykład działa, i wielu, wielu, wielu innych. No i teraz takie samo pytanie jak przy Grecji. Jak to się stało, że nagle we Włoszech w XV wieku narodziło się tyle genialnych ludzi? No i tu znowu trzeba zwrócić uwagę na geopolitykę. Włochy w XV-XVI wieku nie tworzą jednej państwowości. Włochy tworzą szereg państw miast, które po pierwsze są bogate, bo leżą na arcyważnym szlaku handlowym ze wschodu na zachód, ale nie tym, który idzie przez Polskę, tylko tym, który idzie przez Morze Śródziemne. I tak naprawdę przez Włochy przechodzą największe pieniądze. Ale nie mamy jednego państwa włoskiego, mamy szereg państw. No można by je nazwać państwami miastami. I to wymusza rywalizację. Jeśli mamy na niewielkim, może tutaj większym trochę obszarze ileś tam państw, to te państwa ze sobą konkurują. I tak jest w przypadku Włoch. Zwróćcie uwagę, jak jesteście nawet w jakimś takim nie za dużym mieście, to każde z tych miast ma jakąś wielką katedrę, ma jakiś stary uniwersytet, ma piękny pałac. Dlaczego? Bo każdy władca takiego państwa, czy władający, bo w przypadku na przykład Wenecji to było więcej osób, chciał pokazać, że jego państwo jest Najbogatsze, największe, najsilniejsze, ma najpiękniejsze obrazy, rzeźby, ma najzdolniejszych malarzy, poetów, najlepszych kucharzy, ma najpiękniejszy pałac, najmądrzejszych profesorów i najlepszy uniwersytet i wyłożyło ogromne pieniądze tak naprawdę na to, żeby to udowodnić pozostałym. A że te pieniądze były we Włoszech, no to nagle mamy taki wysyp geniuszy. I podejrzewam, że podobnie było w Grecji. W greckich państwach, miastach istniała bardzo silna rywalizacja. Oto kto ma najpotężniejszego boga opiekuna, oto kto ma najwybitniejszego filozofa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to stwarzało możliwości działania. We Włoszech w XVI-XV wieku mamy bardzo mocno rozwinięty mecenat, który stwarza możliwości działania młodym, zdolnym, ale biednym, no to żeby się rozwijać. Każdy z tych wielkich ludzi renesansu ma swojego mecenasa, który mu płaci za jego sztukę. I to tak naprawdę jest czynnik, który moim zdaniem w dużym stopniu wpłynął na to, że we Włoszech mamy taki wysyp właśnie ludzi wybitnych i w Grecji mamy wysyp ludzi wybitnych, bo greckie polis stwarzało dużo większe możliwości działania ze względu na to, że liczba obywateli była no niewielka, a ci, którzy byli, byli wielką wartością, no i trzeba było im dać się rozwijać. Jeśli już znaleźli jakiegoś wybitnego filozofa, malarza, rzeźbiarza, to o niego dbali. No może nie zawsze i wszędzie, Sokrates tego dobrym przykładem, ale generalnie tacy ludzie byli w cenie. I teraz dlaczego na przykład tak nie było w Egipcie albo w Babilonii? No bo w Egipcie i w Babilonii tych geniuszy na pewno też było bardzo wielu. Tylko co z tego, że ktoś był wybitnie uzdolniony w dziedzinie rzeźbiarstwa albo malarstwa, skoro był chłopem, takim byśmy to nazwali, przenosząc na nasze realia, pańszczyźnianym, który od rana do wieczora musiał pracować na polu i który nie miał szans się rozwinąć. W ten sposób te wybitne jednostki po prostu nie były odkrywane, a Grecja tym jednostkom dała takie możliwości. I to jest pierwszy czynnik, który moim zdaniem wpłynął na to, że Grecy byli tacy genialni. Drugi czynnik, o którym chciałbym powiedzieć, również związany jest z tą geopolityką grecką, czyli z istnieniem poleis, państw miast. Dlaczego? Dlatego, że Grecy zaproponowali coś nowego w dziedzinie ustrojowej, a mianowicie właśnie to państwo-miasto, w którym liczył się obywatel.
W greckich państwach, miastach obywatel miał realny wpływ na to, żeby zmieniać politykę państwa, żeby kreować jego działalność w różnych dziedzinach. I nie mam tu na myśli demokracji ateńskiej, oczywiście ona jest już takim, można powiedzieć, końcowym etapem. Mam tu na myśli w ogóle możliwości działania obywateli w różnych państwach greckich, bo demokracja to jest dosyć wąski tak naprawdę okres i ona tylko w niektórych państwach się pojawiła. Natomiast obok demokracji istniała bardzo popularna oligarchia, gdzie również obywatel, chociaż nie miał tak wielkiego wpływu jak w Atenach, ale mógł podejmować w jakiś sposób decyzje wiążące dla kraju. Prosty przykład. Starożytna Sparta, która nigdy nie była demokratyczna, ale w której panowała równość obywateli, pozwalała obywatelom głosować. No, sposób był dosyć ciekawy, bo głosowali przez to, że krzyczeli, tak? Która grupa krzyczała głośniej, ta wygrywała. Natomiast można powiedzieć, że głos obywatela się liczył, a im ten głos był potężniejszy, tym liczył się bardziej. No więc wracając do tematu, to moim zdaniem też wpłynęło właśnie na to, że Grecy mają taki wielki potencjał. Dlaczego? Dlatego, że jeśli obywatel ma prawo uczestniczenia we władzy, jeśli obywatel może w różny sposób się aktywizować na tym polu, no to tak naprawdę aktywizuje go to na wielu różnych polach. No jeśli ktoś podejmuje decyzje, to również te decyzje dotyczą na przykład rozwoju kultury, sztuki, nauki i stwarzają możliwości działania i jemu, i innym jemu podobnym. Czyli to byłby czynnik drugi. No i teraz wreszcie czynnik trzeci, również związany z geografią, ale już teraz trochę szerszą. Dlatego, że oprócz tego, że Grecja zajmowała obszar, który pokazałem Wam wcześniej, to Grecy również bardzo mocno kolonizowali. To jest pierwsza chyba na tak wielką skalę kolonizacja. Równolegle z nimi, może trochę wcześniej robili to Fenicjanie, ale zasięg kolonizacji greckiej był większy. No i teraz co się dzieje? Każde takie spotkanie z inną cywilizacją, z inną kulturą ubogacało. Pokazywałem Wam to na przykładzie Rzeczpospolitej, która właśnie była wielokulturowa dzięki temu, że stykała się z różnymi innymi cywilizacjami, ludami, później narodami, ale również no, Grecy są tego świetnym przykładem, bo Grecy skolonizowali tak naprawdę cały basen Morza Czarnego, docierali do Palestyny, do Syrii, Azja Mniejsza, praktycznie całe jej wybrzeże było przez Greków opanowane. Docierali również w swoich wyprawach handlowych do Mezopotamii, do Egiptu i to przynosiło konkretne zyski, konkretne rezultaty. I znowu dwa przykłady, bez których trudno byłoby się obejść. Podejrzewam, że większość osób, gdy słyszy takie słowa jak alfabet czy kolumna i przede wszystkim gdy myśli o nich jako o pewnych wynalazkach, to jest przekonana, że pochodzą one ze starożytnej Grecji. Natomiast oba tak naprawdę zostały przez Greków przejęte. Zacznijmy od alfabetu. Oczywiście słowo jest greckie, no bo pochodzi od alfa i beta, natomiast sam alfabet nie został wymyślony przez Greków, bo tak naprawdę pierwsze pismo literowe wymyślili Fenicjanie. To Fenicjanie wprowadzili pismo spółgłoskowe, bo to początkowo były tylko spółgłoski, do których samogłoski trzeba było w odpowiedni sposób dodać. Grecy przyjęli to pismo, dodali właśnie swoje samogłoski, chociaż część z nich już też pochodziła od Fenicjan i w ten sposób stworzyli alfabet. I nawet jak się przyjrzymy tym fenickim literom, no to większość z nich jest zbliżona do liter z alfabetu greckiego i również łacińskiego, no bo łaciński alfabet to jest efekt rozwoju alfabetu greckiego. Kolumna. No znowu, wydaje nam się, że to Grecy stworzyli dorycki, joński, koryncki i to jest prawda, ale sama kolumna powstała już wcześniej, powstała w Egipcie. Jak sobie spojrzycie na zdjęcia świątyń egipskich, to na wielu z nich zobaczymy kolumny. I ta kolumna ma wszystko to, co ma kolumna grecka, czyli ma bazę, trzon i ma kapitel. Grecy po prostu ją trochę odchudzili. Jak widzicie, te egipskie były takie trochę masywniejsze. No i tak naprawdę swoje budowle sakralne oparli na egipskim pomyśle. Podsumowując, tak naprawdę trzy czynniki wpłynęły na to, że Grecy stali się taką wybitną cywilizacją, której dorobek jest praktycznie nieporównywalny z żadną inną. Pierwszym czynnikiem jest pewna specyfika polityczna. Fakt, że Grecja starożytna składa się z wielu państw miast, co wymusza w naturalny sposób rywalizację tych państw miast, a rywalizacja skłania do poszukiwania jak największej liczby ludzi uzdolnionych, którzy w tej rywalizacji mogą zaistnieć. No i również czynnik demograficzny. Te państwa miasta nie są zbyt bogate w ludność, w związku z tym każdy wybitny przedstawiciel jest na wagę złota. Dlatego w Grecji mamy takie poszukiwania tych wybitnych obywateli. Drugi czynnik to czynnik również związany z istnieniem państw miast. W Grecji obywatel jest wartością. Ten obywatel ma wpływ na otaczającą go rzeczywistość. To on tak naprawdę w dużym stopniu wpływa na to, jak wygląda państwo, w którym żyje i w związku z tym również ma dużo większe możliwości rozwoju niż na przykład w takiej Babilonii, gdzie obywatel co najwyżej, jak mu oko wybili, mógł wybić zgodnie z prawem oko sprawcy tego zdarzenia. No i czynnik trzeci, czyli grecka ruchliwość. To, że Grecy kolonizują wielkie obszary i również handlują z bardzo rozległymi obszarami ówczesnego świata. To sprawia, że ich kultura jest bardzo bogata, że stykają się z wieloma różnymi wynalazkami, które później u siebie adaptują, ale też udoskonalają. No i dzięki temu właśnie ta ich kreatywność bardzo mocno może się rozwijać i dzięki temu właśnie tworzą najbardziej wyrafinowaną kulturę starożytnego świata.
Dobrze, myślę, że wystarczy na pierwszy odcinek. Miało być o greckich wynalazkach i o urządzeniach i pomysłach, które mieli, a tak naprawdę wyszedł mi tylko wstęp, no ale tak to już jest, jak się człowiek rozgada. Jeśli dobrnęliście do końca, to bardzo Wam dziękuję za cierpliwość. Tak jak mówiłem wcześniej, przepraszam też za wszystkie nieścisłości, uproszczenia. Już je wyłapałem, ale nie będę nagrywał jeszcze raz. Za wszystkie niedoróbki związane z montażem czy z grafiką. Myślę, że będzie lepiej, jeśli pojawią się kolejne odcinki. Natomiast na koniec zostawiam Was też z pewnym przesłaniem, które już się pojawiło na kółku. No i oczywiście suchar, którego nie może zabraknąć. Tymczasem jeszcze raz Wam dziękuję. No i mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy.